Cześć guru, witajcie w kolejnym odcinku. Zwykle nie robię filmów tak szybko, ale Trump właśnie wypuścił kryptowalutę na Solana, już warta dziewięć miliardów dolarów. Kupiłem trochę, pokażę wam. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i włączcie dzwonek. Przejdźmy do szczegółów technicznych monety Trumpa. Trump Solana Coin. Oto co się dzieje. Na X widać, że już eksploduje. Wszyscy mówią o tym, że Trump właśnie uruchomił kryptowalutę. Widać, że wszyscy o tym gadają. Zobaczmy, pięć miliardów w kilka godzin. Teraz to już dziewięć miliardów. Moneta Trumpa, którą tu wrzuciłem, ma teraz osiem miliardów kapitalizacji. Dodałem, że kupiłem przez Web trzy D E X i wymieniłem na nią. Możecie tu zobaczyć i wygląda to na prawdziwe. Teraz to prawie walka. Wygląda na to, że to autentyczny post Trumpa sprzed dwóch godzin. To prawdziwy Trump, dziewięćdziesiąt siedem milionów obserwujących, dwie godziny temu. Mój nowy oficjalny mem o Trumpie jest tu. Czas uczcić nasze wartości. Dołącz do Trump Queen. To adres kontraktu. Widzicie, to ten sam adres, który Trump opublikował cztery dni temu. Opublikował post, a potem zaledwie dwie godziny temu zrobił kolejny post. Albo został zhakowany. Są notatki społeczności. Uwaga, wiele monet zawiodło. Średnio tak, ale ludzie twierdzą, że to hak. Jednak to legalne. Sprawdziliśmy to dokładnie. Nie ma dowodów, że został zhakowany. To prezydent. Szukam. Wypuścił mem o Genslerze. Szukamy E T F. Kogoś mówiącego o Trumpie i Pepe. Już wybuchło. Tu widzicie moje konto do handlu Bitcoinem. Mam otwarte transakcje na Ethereum, ale na giełdzie Web trzy Trump Queen jeszcze nie jest aktywna. Widzicie, kupiłem Trump Queen, po prostu kupiłem tokeny Trump Queen za trzydzieści trzy tysiące dolarów, co widać w ostatnich minutach. Cena eksplodowała, spójrzmy na to. Widzisz, że to już dziewięć dolarów czterdzieści centów. Patrz, z osiemdziesięciu centów do dziewięć czterdzieści dolarów w dwie godziny, a na blockchainie widać przegląd posiadaczy. sto dziewiętnaście tysięcy oficjalny Trump, miliard w obiegu, dziewięć cztery miliardy kapitalizacji. Mam tu więcej Solany. Widzisz, że wciąż mam około dziesięć tysięcy dolarów w Solanie. Kupowałem ten Trump Queen po cztery dolary, dwa dolary. Próbowałem kupić, ale trochę to trwało. Teraz gdybym kupił, gdybym włożył kolejne czterdzieści, powiedzmy czterdzieści, czterdzieści dwa, włóżmy tu czterdzieści dwa Solana, to teraz dostanę czterdzieści dwa, da mi tysiąc tokenów Trump. Wcześniej jednym Solana dawała dwadzieścia pięć Trump, niżej dwadzieścia siedem Trump, a tutaj jeden Solana dał mi trzydzieści jeden Trump, więc widzisz, że teraz jestem... Zróbmy to. Przy tysiąc tracisz pięć procent tylko na wymianie. Od debiutu tej monety giełda jest przeciążona, Solana jest bardzo obciążona. Zobaczmy, czy ta wymiana się powiedzie. Jestem gotowy.
Przerzuciłem się więc na BabyDex. Wymieniłem Solana U S D T na Solanę, przeniosłem Solanę na giełdę i kupiłem Trumpcoin, ale zrób własne rozeznanie. To może być oszustwo. Mógł być zhakowany, ale mało prawdopodobne. Bądź ostrożny, możesz stracić wszystko. No i właśnie teraz się skończyło.
Mam jedno miejsce, jeden salon, mam dwadzieścia trzy lata. Trump raz, dużo, dwadzieścia pięć Trump, kupuję sam, dwadzieścia siedem Trump kupuję sam, a trzydzieści jeden Trump jak kupuję, to idzie w górę. Idzie mocno w górę, nowy rekord. Kapitalizacja rynkowa to dziewięć przecinek cztery miliarda, niesamowite. Wszyscy o tym mówią. To przejdzie do historii jako jedno z najbardziej kultowych przejęć prezydentury. Trump wygrał. Oficjalna moneta Trump stała się największym memcoinem na Solanie w dwa godziny. To jest po prostu Snoop Dogg występuje na balu krypto Trumpa. Jego memcoin Trump osiągnął siedem przecinek sześć miliarda. Trump wygrał główny punkt Trumpa. To świetna wiadomość dla krypto. Krypto to nie Bitcoin. Bitcoin nie reaguje mocno na token Trumpa. Może to wysysa teraz całą płynność, co jest bardzo ciekawe. trzy przecinek siedem biliona przy cenie Bitcoina na żywo. Możesz to ustawić na swoim telewizorze. Bitcoin nadal utrzymuje pompę sześćdziesiąt K na Bybit. Możesz też handlować w Web trzy, jak pokazałem, trzy platformy, więc możesz zobaczyć tutaj, gdy wejdziesz. To jest normalna giełda. Tu są moje zwykłe giełdy, a to platforma Web trzy. I możesz zobaczyć tutaj moja moneta. Trump jest teraz warta czterdzieści dwa tysiące, wzrost o pięć tysięcy procent, co jest niesamowite. Świetnie, szybko opublikuję to wideo, żebyście mogli zobaczyć, co się dzieje. Dołączcie też do nas na Telegramie. Jest trzysta siedemdziesiąt siedem osób online. Wejdź na mój X i upewnij się, że masz dobry adres kontraktu. To jest adres kontraktu monety Trump. Możesz też zobaczyć tutaj na jego oryginalnym poście. Ten obraz ma adres kontraktu na Solanie. Potem po prostu idziesz na giełdę Bybit. Musisz kupić Solanę na zwykłej giełdzie Bybit i przenieść ją na giełdę Web trzy. Ale pamiętajcie wszyscy, że to bardzo ryzykowne. To już rynek o kapitalizacji dziesięciu miliardów dolarów. Ciekawe jest to, że próbowałem kupić po dwa, cztery, sześć dolarów, a teraz jest już po dziesięć dolarów, co jest niesamowite. Trump właśnie wypuścił kryptowalutę, co jest świetną wiadomością dla Bitcoina, Ethereum i innych krypto. Jeśli okaże się, że został zhakowany, stracę te czterdzieści tysięcy, ale jeśli nie, to już sporo zyskałem. Kocham was, miłego dnia, fajne wieści, do zobaczenia jutro.